Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym materiale na moim kanale YouTube i w dzisiejszym odcinku, w zasadzie można powiedzieć śmiało, póki co ostatnim, zapraszam Was na moją ostatnią płytę, jaką sobie tutaj zakupiłem. Jest to piosenka, a zarazem płyta mm, Los Higuain. Nie jest to ani Rammstein, ani Till Lindemann, jak do tej pory Wam przedstawiałem na swoim kanale, a mianowicie jest to tak jakby soundtrack właśnie z filmu o nazwie Los Higuain. W tłumaczeniu na nasz język polski znaczy to, tak mi się przynajmniej wydaje, jestem pewny raczej na sto procent, zagubiona autostrada. Hmm, może kojarzycie ten film, może nie. W każdym bądź razie, dlaczego pewnie się zastanawiacie, kupiłem sobie tą płytę? A mianowicie kupiłem tą płytę dlatego, że mamy tutaj, tutaj yy, dwie chyba piosenki Rammsteina, jak zauważyliście zresztą po naklejce, która się znajduje w tym oto miejscu. Między innymi mamy tutaj jeszcze na przykład Marilyn Mansona i tak dalej, i tak dalej. Tak jak wcześniej wspomniałem, nie jest to płyta ani Rammsteina, ani Lindemanna, po prostu to jest taki jakby soundtrack cały z tego filmu. Ja osobiście nie oglądałem tego filmu, w każdym bądź razie może po tej nagrywce oglądnę ten film, no zobaczymy. Dobra, moi drodzy, przejdźmy sobie do rzeczy. Tak się płyta prezentuje tutaj nam z przodu, tak się ona prezentuje z boku, a tak się płyta prezentuje, moi drodzy, w tyle. Jak zauważyliście też, ta piosenka oraz ten cały album tutaj tej płyty ma aż dwadzieścia trzy piosenki. No spójrzcie sobie, aż tyle piosenek jest. To jest bardzo dużo. No i między innymi, jak widzicie, mamy tutaj na przykład numer osiemnasty, jest to Rammstein, Rammstein, a kolejna piosenka będzie Rammstein Heirate Mich i ona jest na dwudziestej pozycji. Dlatego, no tak jak wcześniej Wam wspomniałem, dlatego kupiłem sobie tą płytę, no bo sobie tak myślę, jak mieć wszystko z Rammsteina, to wszystko, to jest chyba oczywiste. Ja jestem wielkim fanem tutaj tego zespołu, no i w zasadzie ta płyta nie mogła mi przejść obojętnie. Także tak się prezentuje płyta w tyle, z przodu Wam pokazywałem oraz z boku, więc myślę, że możemy sobie ją tutaj teraz otworzyć. Chcę jeszcze dodać, że płyta jest oczywiście używana, nie jest to nowa płyta, dlatego tutaj mam taką akcję, że no jak widzicie w tym oto miejscu mam tutaj pęknięte, że to tak powiem, zatrzaski, ona już taka do mnie przyszła, no ale w sumie nie mam prawa być zaskoczony, dlatego że jak zamawiałem tą płytę, to Było właśnie napisane w opisie, że płyta ma gdzieniegdzie uszkodzenia. No i między innymi właśnie trafiło się tutaj w tym oto miejscu. Minus jest taki, że to jest pęknięty, pęknięcie takie, to jest no duży minus dla mnie, bo moja płyta lata mi właśnie w taki oto sposób teraz, jak widzicie, ona sobie tutaj chodzi jak tylko chce. Właśnie dlatego, że te zatrzaski są tutaj pęknięte, dlatego ona mi lata przy mocniejszych na przykład wstrząsach, no może ona mi wypaść, prawda? Dlatego muszę się tutaj tym obchodzić delikatnie. Mamy tutaj też książeczkę, taką pannę, że to tak powiem. No i tak się ogólnie płyta prezentuje w takim czarnym stylu. Ładna nawet płyta, bardzo mi się podoba. I również bardzo się cieszę, że ona tutaj dołączyła do mojej kolekcji. Ogólnie z Rammsteina, jaką już posiadam, a jest naprawdę moja kolekcja już potężna, że to tak powiem. Moi drodzy, to tyle w takim materiale. Jeżeli Wam się film spodobał, zostawcie lajka, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan oraz zapraszam Was do komentowania. Napiszcie, co myślicie o tej płycie, czy oglądaliście ten film. Ja nie oglądałem, a kto wie, może w najbliższym czasie sobie go obejrzę. No zobaczymy, może być ciekawie. Jak już tutaj są w tym filmie dwie piosenki Rammsteina, no to myślę, że może być naprawdę całkiem, całkiem spoko film. Moi drodzy, jeszcze raz dziękuję za obejrzenie. Zostaw tego lajka, jeżeli materiał się spodobał. No i co? To jest na razie ostatni film. Póki co e, nic nie zamawiałem nowego tutaj ze singli z Rammsteina i nie tylko. Jeżeli się pojawią moje nowe single jakieś, to na pewno będę dla Was kręcił kolejne materiały. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia i wszystkiego dobrego. Cześć!